Pani Walentyna urodziła się w Kazachstanie, ale od 2009 roku mieszka w Polsce i tworzy. Ukończyła Uniwersytet Pedagogiczny i tam oczywiście na kierunku plastyka. I tym swoim talentem, nie tylko artystycznym, ale pedagogicznym dzieli się ze wszystkimi, bo jest instruktorką i seniorów, i młodzieży, i uczestników zajęć w Opalenickim Ośrodku Kultury i Uniwersytetu Trzeciego Wieku. To ona dzieli się swoim talentem i ten talent odkrywa w tych, którzy chcą spróbować swoich sił właśnie w malarstwie.
To jest zbiorowa wystawa, bo wszędzie uczestniczyłam jako artysta Związku Poznańskiego Artystycznego. I to po prostu postanowiłam, że już tak dosyć ich mam dużo i mogę sobie pokazać ludziom po prostu jako całość mojej wystawy. Ale można wystawiać obrazy, a jeżeli nie ma was, które podziwiają, które idą razem ze mną, chcą też tworzyć tak jak ja, to nie jest to wystawa. Powiedzieć, że jestem Polką, tak, jestem Polką, ale ja się urodziłam w Kazachstanie. Tego nie wykreślisz z życia. To zostanie na całe życie. I kiedy czuję tą, słyszę tą muzykę i czuję tą całą swoją postacią, to odzywa się w każdym skrawku ciała. I kiedy patrzysz na te obrazy, na te dwa obrazy, które powstały, kiedy tata mój zmarł, a zmarł 4 miesiące temu, ja po prostu nie wiedziałam, co ze sobą robić, ja wzięłam pędzel i ja malowałam. Dziękuję, że jesteście, że możecie być ze mną. To jest bardzo ważne.
Radość najpiękniejszych lat. To, co mam, to serce, które jeszcze na wszystko stać. To, co mam, to młodość, której nie potrafię kryć. To wiara, że naprawdę umiem żyć.